To jest też dzisiaj no, taki precedent, taki przypadek, mówię z Maćkiem, że nie mógłby P Z P N grać na swoich zasadach w następnych miesiącach, bo wydaje mi się, że Skorża wie, że jakby teraz to weźmie, to może bardzo dużo ugrać w każdym aspekcie. Tam by mu się nikt w tą drużynę nie wtrącał. On mógłby sobie prawdopodobnie wziąć tylu asystentów, ile chce, ilu chce.
Nie no, sztab na pewno Maciek by tylko i wyłącznie zrobił z sobą.
Więc, więc, więc byłaby totalna determinacja. Nikt by mu nie narzucał pomostów, ambasadorów, ludzi z P Z P N u, tylko mógłby to zrobić, mógłby to zrobić po swojemu. Z drugiej strony on też sobie zdaje sprawę, że dzisiaj przy tym bałaganie, który jest na, na różnych, powiedziałbym, frontach w P Z P N-ie, no to on staje się taką tarczą. On to bierze na siebie. On tutaj ma być nie tylko skutecznym selekcjonerem, ale on wchodzi w piekło i on wie, że tak naprawdę uwaga kibica będzie się ogniskować na nim i on to musi wziąć.
Wchodzi w te piekiełko polskie.
Coś za coś. Dlatego duża kasa, dlatego kompetencje, że ty to bierzesz na siebie, że ty jesteś tak naprawdę jedynym człowiekiem, który miałby w ciągu paru tygodni totalnie zmienić i ocieplić wizerunek.